A jednak dwie niezdary się przydały.
Dobrze, może jednak nie jesteście tacy niezdarni.
Dobrze, tyle wystarczy dla całego ula. Dzięki, mrówki.
Zawsze do usług, Maju.
Wybacz.
Drogie pszczoły, jeśli chcecie wytępić wszystkie wszy, róbcie to, co robię ja.
Ciebie, Guciu, też tak oblazły?
Tak, bo to Maja przyniosła do ula te wszy.
Guciu!
No świetnie! Widzisz, co narobiłaś?
Ja tutaj nie wejdę, bo jeszcze coś złapię.
Kochana, dzięki temu środkowi na weszki wszyscy przestaniemy się drapać.
Cóż, w sumie nic nie szkodzi spróbować. A, a, jak miło! Nic nie swędzi. Dziękuję, Maju.
W pyłku jest miło i weszki giną.
Do kąpieli, moje pszczółki! Przekażmy królowej dobrą wiadomość. Ojejku, jednak ten pyłek wcale nie działa. Te wszy są wszędzie! Te wszy oblazły nam ul! Stać! Cały ul jest zawszony! Nie wolno wlatywać! Trzeba szybko ewakuować królową! Trzeba znaleźć nowy ul, ale gdzie go szukać? Jeden oddział przyniesie pyłek, drugi wszystkie larwy. O, o rety, jak ja mam to wszystko ogarnąć?
Wiem, ja wiem, co zrobimy!
Oddział koniec marszu!
Oddziały mrówek znów nam pomogą.
Wejdą do ula? Nigdy!
Najpierw przywlokła wszy, a teraz chce wprowadzić mrówy?
Cisza! Co zamierzasz zrobić, Maju?
Pomyślałam, że mrówki natrą kwasem mrówkowym cały ul i nam go odwszawią.
Maja faktycznie nabroiła, ale chętnie wszystko naprawi. Niech więc działa.